Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony lukmlody, a to jest kolejny przegląd aktualizacji z Don't Starve Together. Dziś zajmiemy się aktualizacją Herd Mentality, która została ostatnio wprowadzona, ale od jej czasu weszły już trzy łatki, które to poprawiały błędy albo ulepszały to, co ta aktualizacja nam przyniosła. I tak, moi drodzy, podstawowym i w sumie najciekawszym i najważniejszym elementem tej aktualizacji jest wprowadzenie nowych mobów, a są to jelenie. Jelenie możemy spotkać na biomie liściastym i mozaikowym. Niestety osobiście nie miałem przyjemności, żeby je spotkać, dlatego sobie wydrobiłem na potrzeby tego poradnika. Moi drodzy, jak na razie jelenie mają dźwięki kóz woltowych, poruszają się, ich zachowanie jest podobne do chociażby elefantów, czy nawet pingwinów i też kóz. Gdy się do nich zbliżamy, to uciekają, a gdy zaatakujemy jednego z nich, to całe stado się na nas rzuca. No i wtedy marne szanse. Mają siedemset punktów y, życia, dwadzieścia pięć punktów damage'u zadają y, i dropi z nich jedno mięsko. Możemy je karmić solą, tą, którą oswajamy bawoły. Wtedy może im wyrosnąć róg i po zabiciu takiego jelenia zyskamy dwa mięsa. Taka różnica. Prawdopodobnie w przyszłości będą wprowadzone zmiany i będzie można nawet te jelenie oswajać. Ale zobaczymy, co nam tutaj twórcy zaproponują. Od teraz mamy do dyspozycji paczki, paczki, w których możemy schować cztery przedmioty. Na początku był z nimi problem, gdy wkładaliśmy na przykład cztery pszczoły, to i tak wypadała z nich jedna pszczoła po rozpakowaniu. Służą one jakby do przekazywania po prostu większej ilości itemów jednym kliknięciem, na przykład naszym kolegom podczas rozgrywki. Czym mniej przedmiotów, tym paczka jest mniejsza, czym większej, więcej, tym po prostu jest większa. Plus taki, że gdy schowamy w niej jedzenie, to ona nam się nie psuje. Kolejną zmianą jest dodanie tabliczek, które mają zastosowanie na przykład w oznaczaniu chociażby naszego jakby magazynu. Każdą rzecz, którą położymy przed tabliczką, używając pióra atramentowego, możemy przerysować na tą tabliczkę i w ten sposób możemy sobie poznaczać na przykład skrzynki. Naprawdę ciekawa graficzna zmiana, <laughs> upiększająca, umilająca nam rozgrywkę.
Zostały poprawione zachowania naszych pupili odnośnie łaszenia się, proszenia o pokarm czy podziękowania za, za, za nakarmienie. Nie zauważyłem jakichś większych zmian, ale na pewno został zwiększony, zwiększona ilość punktów otrzymywanych za, za pokarm. Dostają także one kary bodajże za zepsute jedzenie. Także tutaj w tym temacie się zmieniło. Nadal są nieśmiertelne i nadal nie uczestniczą w żadnej walce. Także nie musicie się bać, że takiego pupila gdzieś tam możecie stracić. Na koniec został także poprawiony drop z królowej pszczół, jak i sama królowa została troszeczkę upiększona. Gubi ona teraz miód, w który gdy wdepniemy, no to nas automatycznie spowalnia, jesteśmy łatwym kąskiem. Potrafi ona podczas walki nawet zasnąć. Wydaje mi się, że na koniec, gdy już ma troszeczkę mniej życia, to dropi więcej tych swoich bączków obronnych. A największą w sumie zmianą to jest jej drop. Wypada z niej imponujący kapelusz. Moi drodzy, jego właściwości są w sumie ciekawe, ponieważ odnawia nam on punkty poczytalności i nawet to może być w zastraszającym tempie, ale musimy znajdować się w centrum bądź w pobliżu rzeczy, mobów, elementów, które nam tą poczytalność odbierają. Dla przykładu, gdy staniemy sobie koło kwiatka, to ta poczytalność będzie nam automatycznie wzrastała w tym samym tempie. Może, możliwe, że ciut wolniej, co spadała dotychczas, ale tylko i wyłącznie, tak jak mówiłem, z kapeluszem na głowie. Ale gdy tych kwiatów będzie w jednym miejscu o wiele więcej, to ta poczytalność będzie Wam naprawdę w zaskakującym tempie rosła do góry. Jest jeszcze jedna właściwość tego kapelusza, która nie wpływa jakoś znacząco na rozgrywkę, ale zobaczycie ją na koniec tego filmu. A ja, moi drodzy, w tym odcineczku Wam już dziękuję. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz oczywiście. Zapraszam do subskrybowania nowych widzów, jeżeli tacy są. Eee, moi drodzy, jeżeli chcecie dostawać także odcinki na bieżąco, informacje o tym, że już wstawiłem dany odcinek, choć tak często ich nie wstawiam, ale jeżeli chcecie mieć takie informacje, no to kliknijcie ten dzwoneczek obok przycisku subskrybuj i wtedy powinniście być na, na bieżąco informowani o wszystkim tym, co się dzieje na kanale. Także moi drodzy, do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć, miłego.